Wszystko zaczyna się od ziaren. To właśnie one, małe owoce kawowca, decydują o tym, jak kiedyś smakować będzie nasza poranna kawa. Czy będzie delikatna i słodka, czy też intensywna, o mocnym smaku. Ojczyzną tej niezwykłej rośliny jest wschodnia Afryka, ale prawdziwą sławę przyniosły jej plantacje, które powstały na wyżynach Ameryki Południowej. Tworząc koncept kawy Mała Czarna, udaliśmy się więc do Brazylii, kraju, w którym uprawia się jedne z najlepszych odmian kawy na świecie. Na północ od pięknych plaż Rio de Janeiro rozpościera się górski region Minas Gerais, znany w całej Brazylii właśnie z uprawy kawy. Trafiamy do małej miejscowości Campos Altos. To tu znajduje się plantacja, z której pochodzi Mała Czarna. Plantacja należy do José Maria de Oliveira i jego rodziny. W regionie posiadają jeszcze trzy inne plantacje, ale to właśnie tu, w Campos Altos, rodzi się i dojrzewa najlepsza z ich kaw, nasza kawa. José Maria jest związany z pracą na plantacji od dziecka. Mieszkał tu jako chłopiec. Jako nastolatek wyjechał do stolicy regionu Belo Horizonte, gdzie najpierw pracował jako bileter w autobusie, a następnie zdobywał doświadczenie w firmie produkującej i handlującej kawą. Po latach wrócił do Campos Altos i wraz z rodziną założył własną plantację. O kawie i jej uprawie wie prawie wszystko. Dlaczego dla Małej Czarnej wybraliśmy właśnie tę plantację? Bo jest nieduża i rodzinna, a właściciele z niezwykłą uwagą dbają o swoje uprawy. Daje nam to także możliwość dbania o jakość kawy na każdym etapie jej powstawania. Panują tu także wyjątkowe warunki do uprawy tej szlachetnej rośliny. Ale o tym już w kolejnym odcinku serii Wszystko zaczyna się od ziaren.